Cześć wszystkim, jestem Siocher, witam was w League of Legends w odcinkach od A do Z, czyli zdobywamy skrzynkę na bohaterów. W dzisiejszym odcinku po raz drugi sobie gramy Morganą na supporcie. Niestety nie udało nam się dostać na dżunglę, chociaż mieliśmy jako pierwszą wybraną dżunglę, ale niestety wybrał nam supporta, więc próbujemy na supporcie zdobyć skrzyneczkę. Także to jest kolejny czempion po masterze, żeby nią zdobyć. Gramy sobie we dwójkę, zobaczymy, czy tutaj damy radę. Gramy z Ezrealem na bocie, tutaj jesteśmy duo z kolegą, więc liczymy na mnie albo na niego, żeby tą meskę zdobyć, a ta trójka to i nie ma znaczenia, jak będzie grała, bo tutaj oni się nie wliczają. Ale z nami gra też Renekton, Gragas i Karthus, a w drużynie przeciwnej mamy Irelię, Kindreda na dżungli, Irelia na topie, Yasuo na midzie i Tristana z Lux na bocie. Zobaczymy, jak nam to pójdzie, postaramy się. Dałoby się tą skrzyneczkę jednak zdobyć jakimś cudem. Czekamy, czekamy. Także jak coś, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia łapki w górę pod tym odcinkiem. Standardowo odcinki są nagrywane ze streama, z live'a, także możecie zaobserwować też fanpage na Facebooku, link macie w opisie. No i weźmiemy sobie to, gramy na słupie.
Wszyscy ludzie mają
Na słupie gramy od góry, no troszkę źle, bo jednak lepiej byłoby grać od dołu.
im bardziej.
No ale jakoś damy radę.
Witam w Summoner's Rift.
Kolega tutaj ma platynę, ale nie wiem, czy on mainuje ADC. No zobaczymy.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Jak nam się nie uda zdobyć skrzynki po tym odcinku, po tej grze, no to będziemy sobie szukać, żeby nas była cała piątka. Zawsze to lepiej grać w piątkę niż w dwójkę. Także musimy się postarać na dolnej alei. Ja muszę mieć dużo asyst, a kolega musi mieć dużo deadów. Czyli zabitych i najmniej śmieci. Da. One.
Pojawiły się stwory.
A Million Master jest on Yasuo, nice. Mutę. Nie patrzyliśmy, jakie tam są te, ale możliwe, że tam jest jedna platyna, skoro tutaj kolega ma platynę.
Tylko śmierć może uwolnić mnie z kajdan, a ja jestem nieśmiertelna.
Jednak on nie mainuje ADC. Szkoda.
Czy ktoś przysłał cię tu w ramach żartu, Lordzie?
I musimy odznaczyć kół, bo miałem szybkie klikanie. Ja muszę jednak widzieć, gdzie ta paczka poleci.
Mrok jest w każdym z nas, Loots. Nawet
Gdzie ta klatka. Mamy się tu na nich normalnie. Ale się dają trafiać, ale się dają trafiać. Damy sobie E. Chyba nie trafiłem. To za szybko to puściłem. <clears throat> Uwaga na klatkę od Lux. A szkoda.
Demacja nauczyła się wiele.
Myślałem, że go trafię.
Pierwsza krew.
No i niestety już pierwszą krew nam zabrali.
Z każdym krokiem wykuwam własne przeznaczenie.
Oboje się trafiliśmy. <laughs> Hehe. Dobra, to będziemy spamować tylko tą klatkę. Możemy tą też magmę na ziemię dawać. Chyba odskoczyła nam, odskoczyła. Już miałem ją powolnić, ale widziałem, że odskoczyła, to nie było sensu. Jakoś nam tu idzie na dolnej alei. Nie ma źle. To tu by się przydało dać warda w te krzaczki. No nie będziemy widzieć, kiedy ganga dostajemy.
Przeciwnik pokonany.
Może, może? Jest, dobrze.
Przeciwnik pokonany.
Aj.
Sojusznik pokonany.
Dobra, już mi się nie uda, nie miałem czapki. Nie miałem już czapki niestety.
Przeciwnik pokonany.
Może coś się uda jeszcze.
Przeciwnik pokonany.
Jakbym ją tak trafił? Jakbym trafił, jakbym trafił. <clears throat> Jak tu ją zabić, no? Co z tego, że ma tak mało HP, jak...
Sojusznik pokonany.
Też bym się potrzebował cofnąć.
K podkreślenie U podkreślenie A.
Jest!
Sed siema.
Jest!
K podkreślenie U podkreślenie A.
Udało się, dobrze. Nice.
Sed można zagrak?
Można tylko nexta dopiero. Dopiero nexta, jak coś. Dobra, to ja się cofnę. Ładny, ładny trafienie Kuba, dzięki za obserwację. Może zagrać, ale dopiero nexta. O ile będziemy grać nexta, dam znać jeszcze. Zależy, jak ta gra się potoczy. Że ładnie się udało ją zabić. Wykorzystał tutaj okazję. Buty mogą być te w sumie. Tą potkę musimy kupić też. No i tyle na razie.
Me skrzydła są splątane, lecz dusza lata wolno.
Emilia Prox, dzięki za subeczka. Dobrze, Ezreal już ma 2-0. Dobrze, zdążę podejść. Zdążę po... Kurczę, po co, po co? Bez sensu dawać kile.
VARG 1221. Sed witam. Emililia Prok.
Witaj, witaj.
Sed siema.
Siema, siema. Dobra, trochę jesteśmy teraz do tyłu. <clears throat> Jakby ich tu trafić, no ale... Mopki trzeba odpuszować na razie.
VARG 1221. Sed jaka ranga?
Bez rangi jesteśmy, gramy bez rangi. Po co mi ranga? Ona mi nic nie da.
Przeciwnik pokonany.
Jakby ich tu skasować? Jest, jest, w powietrzu ją zatrzymałem. Widzieliście to? Lol. W powietrzu dostała exhausta. <laughs> Nice. Teraz jak trafię, to... Ultuj coś, ultuj, panie kolego, ultuj. A padłem od wieży, dobra, ale to wieża dostała killa. Spoko, to się nic nie stało. Czemu nie ultował? Ja nie wiem, na co on czekał, no. Ulta miał, no, klatka zamknięta. No mógł to wcześniej zrobić, no naprawdę. To zabił, ale no, można było to wcześniej zrobić.
VARG 1221. Sed się pytam o rangę, bo pokazuje mniej więcej poziom, nie miał ulta. VARG 1221. Sed miał 5 level wtedy.
Aha, no to dobra, to jak miał piąty poziom, to okej. To wszystko wyjaśnię. Ja to mam kupić na tą Morgankę, bo nawet nie wiem. To weźmy ten ognisty trybularz. Jak już tak tutaj oferuję. Mam sklep. Aha, miałem zegarek jeszcze. Też musimy na to patrzeć. Dobra, nie jest źle, no 4-1 ma Ezreal, ale to jeszcze mało. Czekaj, uciekaj tym Ezrealem, uciekaj.
VARG 1221. Sed Zonie, Zik.
Sojusznik pokonany.
VARG 1221. Sedarent też niby może być.
Ja nie wiem, o co ci chodzi w tym momencie. Strasznie się dają trafiać z klatek, ja nie wiem, co oni ślepi są? Nie widzą, że ta klatka leci, czy co? Jak się gra od dołu, to przecież wszystko ładnie widać. A tu oni jakby byli ślepi, nie widzą, że klatka moja leci.
VARG 1221. Sed mówię o itemach.
Mów może po polsku, co?
DJWID 1334. Sed Feels Goodman.
Pisz po polsku, bo tak to ja nie wiem, o co ci chodzi. Nie znam tych angielskich itemków, jak się nazywają. Aha, ult Karthusa.
VARG 1221. Sed ale Jonia Izik jest chyba na polski X.
No Zonia, to wiem, o co chodzi. No mam tu zegarek darmowy, więc... Chyba nie ma ich tam jak spuszować, bo pod wieżą stoją. 4-1, no jeszcze mało, jeszcze to nie jest na SK.
DJWID 1334. Sed poszą.
A, źle trafiłem.
Jezus, gdzie jest teraz ta gra?
VARG 1221. Set set posząp.
Aj, za wcześnie, za późno.
DJWID 1334. Set posząp X.
A, szkoda, może jest, chyba mam killa, jest, dobrze. Chociaż padłem, ale udało mi się zabić. Zegarek się przydał tutaj, jeszcze jakbym tą klatkę trafił, to... Ale to mogło wyjść jeszcze lepiej. Jakbym tą klatkę jeszcze tutaj trafił. Musimy tą zonię poskładać do końca, bo zegarek zmarnowałem.
Cykl życia i śmierci zaczyna się na nowo.
Poszą, poszą. No ale to szkoda, że nie przeżyłem jednak tego. Jakbym przeżył, no to jeszcze lepiej. Co ci tam grają ludzie? Dawaj, Ezreal, dawaj, koś, koś. Ciśnij go, ciśnij, ciśnij. Jest.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, ja tu wracam na linię.
DJWID 1334.
Ci, którzy
Set krejgazm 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 krejgazm.
A po co ten spam na tym Twitchu? Bana ci zaraz dam za to. Puszujemy. Tu coś mamy ten item, ale to musimy chyba zaznaczyć ziomka. Sobie tutaj...
DJWID 1334. Sednie proszę.
No to bez takiego spamu, po co? Co ci to daje? Wiemy sobie lekko. 11 do 13, 5-2 ma Ezreal. No szkoda, że ma te dwa dedy, no to jest minus tutaj niestety. Niewrażliwy jeszcze jest, no patrz. Nieśmiertelność, Boże, no. Też gangi takie ma ten champion. Jak tu żyć w ogóle? A gdzie jest nasz dżungler w ogóle? Śmieszny. Renekton, kto tu gra na dżungli w ogóle? Gragas, w ogóle ganga nie było. Co on robi w tej grze? Nic.
Luty zweryfikuje. Sednie bakcie kurwo krejgazm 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 krejgazm.
Dobrze, to dostajesz bana w tym momencie. Kogoś tak prosisz, skoro mnie tutaj obrażasz.
Zniszczono twoją wieżę.
No coś możemy kupić? Nie, no to idziemy na linię.
Ja zapomniała do czego.
No też nie będzie skrzynki jednak po tym meczu. Raczej nie. Trzy dętki już ma. Farmę ma dobrą, ale... No zobaczymy, jak ta gra się będzie dalej toczyć tutaj. Można trzymać kciuki.
Mordak. Sed był. Mordak. Sed był. Mordak. Sed zawiodłem się.
Dlaczego?
Unikaj bólu! Cierp więcej!
Mordak. Sed zdradziłeś Tibie.
No dlaczego no? Dlaczego tak uważasz? Tam biegniesz? Tutaj sobie damy. Chyba że to są wardy do postawienia. No dobrze. To wardy do postawienia.
Popełnionymi błędami!
Oni tam już odbili na mida.
Mordak. Sed masz pół godziny na powrót do Tibii.
A jak nie, to co? Co mi zrobisz?
Mordak. Sed będziesz cierpiał.
Mówisz? A nie, nie tutaj miał być.
VARG 1221. Sed D.
Co padnę chyba też. No dobra, i tak nie miałem szans. Mniejsza z tym. Możemy kupić, tą zonię możemy poskładać.
Przeciwnik pokonany.
Będzie. To już mamy ten zegarek.
Przeciwnik pokonany.
No trzeba odbić już na inną linię niestety, bo tutaj z bota już nic nie ma. Ezreal ma 5-3, no, jeszcze słabo, jeszcze słabo, jakby miał 9. Może. No szkoda. Jeszcze przeżył. Co mi to da? Dobra. Mamy killa.
Tworzę własną sprawiedliwość.
21, mamy trochę przewagi. Tu jest Yasuo z tą kosą statika. Bot nam pada, bot nam pada. Tu SL. Idź na bota. Tu farmę. Smoka, smoka, czemu tu nie idziemy?
Nie do powstrzymania.
Patrz. Jak uciekła. Co mi to da, że ją spowolnię?
Miłość też może nas spętać.
Ej, ale teraz ja padnę. To musimy uciekać. Wracamy do bazy. Sobie złożymy i damy gdzieś na mida.
Koniec serii.
Walka wywołuje dużo różnych emocji.
Ktoś chętny, żeby zagrać nexta? <clears throat> Ktoś tu chciał zagrać nexta, nie? Nie wiem gdzie iść, czy tutaj do ADCK? Podałoby do niego iść, ale...
Tylko ci, których kochamy, mogą złamać nas.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Na pewno uciekł do tyłu. A jeszcze mnie zabił. Aj, dobra, nawet ulta nie użyłem.
Przeciwnik pokonany.
Bez sens, mogłem uciekać. Źle to zrobiłem.
Zniszczono twoją wieżę.
Dobrze, dwa trupy. 7-4 ma Ezreal.
Przeciwnik pokonany.
Dobrze, dobrze. Co by tu jeszcze złożyć? Odkupienie. Odkupienie można by złożyć, żeby ich uratować. Można potem po zonie, można to odkupienie złożyć.
Przeciwnik pokonany.
Przechodziłam przez gorsze rzeczy.
Wykradać dusz? Po co mu? Smoka nie ma niestety. Mam 1, 5, 7, no. Też mam za dużo deadów tutaj wbitych. Barona może. Tutaj dajmy wardę na Barona.
Idziemy Barona? Chodźcie Barona.
Sojusznik pokonany.
Chodźcie Barona róbmy, Boże. Okazja jest. Barona, czemu no Barona? Halo. Czy ktoś mnie słucha w tej grze?
Pustoszenie.
Dobrze?
Seryjny zabójca.
Mamy plecy, uwaga, mamy plecy.
Nie do powstrzymania.
No miałem ulta podnieść, a nie E. Jak tam 10-4, no dobrze, zobaczymy. Może się uda, żeby Ezreal miał S-kę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie mam HP, żeby robić tego Barona teraz. Dobrze? Idę do ADCK. Uratuję cię, mój kumplu. Może lepiej się cofnąć. Cofniemy się, bo mamy mało HP. Możemy tą zonię złożyć. To odkupienie też można by złożyć.
Sama wybrałam
I tu mamy na trójce, możemy klikać zonię już za jakiś czas. 11-4, no czy jakby miał 200 farmy, to może. Jeszcze ma mało farmy na SK. No, ja mam 1.59, no, też jeszcze mam 20, musiałbym mieć asyst, żeby zdobyć SK i farma na suporcie nie ma znaczenia, żeby zdobyć SK. 20 albo 25. Nie zdążę go ratować. O, udało mu się go zabić. Jeszcze się wychylał, nice. 12-4, no może będzie skrzynka.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Uwaga, Tristana tu jest.
Nie wyrzeknę się krainy, która mnie ukształtowała.
Szkoda, że nie trafił. Biegniemy za Ezrealem. 4-6 ma ta Tristanka, tu mamy przewagę. Dobra, biegniemy za Ezrealem. On nam to giereczkę zrobi, tylko trzeba mu pomóc. Czemu tak uciekasz?
Czują moi wrogowie.
Nie mam go jak złapać nawet.
Strach jest
Legenda.
Dobrze.
Spustoszenie.
Dobrze, gdzie jest S? S żyje, dobra. Dwa typy też Ezreal zrobił 14-4.
Unicestwieni.
Poddali się. Okej, możliwe, że będzie skrzynka od Eza. Sprawdzimy to. 14-4, no tam trochę mało farmy, bo chyba 200 nie miał, ale może za statystyki będą. Nawet dobrze mu supportowałem, więc powinno być, przekonajmy się. Co z tego będzie. Damy mu honorka za dobrą grę. I tak jest, udało się zdobyć skrzynkę. Ezreal dostał SK, także specjalne podziękowania dla kolegi Eza. Ja mu supportowałem. Także spotykamy się w następnym odcinku, gdzie będziemy sobie grać kolejnym czempionem. O skrzyneczkę. Do zobaczenia, pa pa.